Hej, witam serdecznie wszystkie panny i zapraszam Was na horoskop na ten tydzień. Co Wam przyniesie los? Czytanie jest ogólne, więc nie z każdą panną może rezonować. O, kochane panny, u Was będzie to taki ogólnie, ja bym powiedziała, normalny tydzień, gdzie przede wszystkim będziecie musiały wykazać się mądrością, cierpliwością i na końcu tygodnia powstaną u Was jakieś wahania. Więc tutaj przede wszystkim, tak jak powiedziałam, początek tygodnia będziecie dużo myśleć, będziecie kontrolowały też, co Wy robicie i przejmiecie jakby kontrolę nad ludźmi w Waszym otoczeniu. Kogoś będziecie też kontrolowały. Tutaj też ważne jest, żebyście, kochane panny, doprowadzały sprawy do końca. Następnie widać tutaj umiarkowanie, czyli Wy, kochane panny, musicie być cierpliwe i zatrzymać się troszkę, bo będą jakieś opóźnienia w realizacji tego, co Wy pragniecie. Tutaj przede wszystkim nie możecie być impulsywne i instynktowne, tylko przewidywać konsekwencje swoich czynów. Czyli nie palnij za dużo, tylko myśl, co mówisz. Bo możliwe, że jesteś też na niebezpiecznej drodze i dlatego życie Cię zahamuje. Żeby iść wolno, rozważnie, żeby nie wpaść w jakieś kłopoty, które sobie sama nawarzysz, kochana panno. Więc tutaj myśl, co mówisz, a wyjdziesz po prostu na swoje. I też przede wszystkim ważnym elementem tego umiarkowania jest, musisz nauczyć się łączyć i wyważać przeciwstawieństwa, żeby wyjść z jakiejś trudnej sytuacji. Bo wszystko jest możliwe, tylko kontroluj to, co myślisz i mówisz. A koniec tygodnia widać tutaj wahania. Będziesz się, kochana panno, też bała podjąć jakiejś decyzji. Widać tutaj, że będziesz musiała coś zadecydować, ale będzie Ci ciężko podjąć tę decyzję. Przede wszystkim też tutaj nie słuchaj opinii i podpowiedzi ludzi wokół Ciebie, bo Ty sama musisz podjąć tę decyzję, a nie wszyscy Ci tutaj będą dobrze radzić. Zacznij też myśleć pozytywnie, trochę uwierz w siebie i dokonaj wyboru, bo jeżeli nie dokonasz wyboru, to zawsze jest strata i nuta rozczarowania. Więc tutaj nie patrz, bo nie ma sensu tkwić w tym samym stanie. Coś trzeba postanowić i coś trzeba wybrać i coś trzeba zdecydować. Pozdrawiam serdecznie wszystkie panny, Baba Jaga.